Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj przypowieści Salomona, 19 rozdział, 24 werset o lenistwie. Kolejny fragment. Leniwy zanurza rękę w misie, lecz do ust jej nie podnosi. Wczoraj trochę mówiłem o tym, że lenistwo jest niechęcią do wysiłku. Jest to taka dziwna niechęć do wysiłku. To znaczy, to nie jest niechęć do wysiłku, która się wyklucza z pragnieniem pracy. Znaczy w tym sensie, że leniwy może nawet by i chciał pracować, ale jednak nie chce. Trochę ten nasz polski słomiany zapał tutaj zapał się sprawdza. Słomiany zapał, czyli taka gorliwość, ale gorliwość, która niestety ostatecznie okazuje się niegotowa na poświęcenie. Tak? Coś zaczynamy, ale nie kończymy. Mamy może dużo jakichś tam wspaniałych perspektyw, ale niestety brakuje nam wytrwałości, brakuje nam stabilności, brakuje nam samozaparcia, brakuje nam właśnie tego, żeby dopchnąć to coś, co trzeba do końca. No i tu mamy właśnie obraz tego, że leniwy, on zanurza rękę w misie. No wydaje mi się, wyobraźcie sobie, że macie jakiś super, macie świeży chlebek, chociaż mogła to być ręka bez chlebka, no ale wyobraźmy sobie, że jest to ręka z chlebkiem, świeży chlebek, jakiś pyszny sos, nie wiem, carbonara, co tam lubicie. Ja lubię carbonarę. No i tak zanurzam ten chlebek w tym sosie carbonara. I tak sobie, albo jakimś takim serowym, fajnym sosie. I sobie zanurzam i generalnie i on już jest na tym chlebku, on już jest w tym ręku i do ust jej nie podnosi. I tu jest cały jakby ból, cały ból leniwego. Znaczy, że w zasadzie ma wszystko. Ma warunki, ma możliwości, zaczął. Idea jest trafna, należy sięgnąć tą ręką do tej misy, zanurzyć tą rękę w misie, podnieść do ust i połknąć. I będzie efekt. Najemy się. Ale coś się wydarza po drodze. Może się rozkojarzył, może się zmęczył. No to jednak jest męczące wbrew pozorom. Tak, wyobraźcie sobie, bierzecie ten chlebek, zanurzacie w wodę. Ojejku, ojejku, no nie, już chyba nie dam rady. Po prostu to jest ciężka robota. Już no, chciałbym podnieść, ale gdzieś tam mi utknął ten chlebek w tym sosiku.
No właśnie. I tej woli, tej determinacji, wydaje się, że już ostatnia końcówka, wydaje się, że już ostatnia prosta, już jest wszystko. Jest chlebek, jest misa, jest ręka w misie, ale nie podnosi do ust. I myślę, że znacie takie historie, ja też znam takie historie, gdzie wydawałoby się, no, że już ten człowiek w zasadzie nic mu nie brakowało. No nic, to tylko, nie wiem, złożyć podanie i z głowy. No ale nie złożył tego podania. Albo wystarczyło, żeby jakiś tam internet, e-mail napisać tam i wysłać. No ale nie wysłał. Wiecie, i czasami, też mówię z własnego doświadczenia, czasami tak jest, że już tak się namozoliłem, tak się nabiegałem, że już mi się tej końcówki nie chce po prostu. No nie chce mi się. No ale trzeba dopchać. Ale trzeba dopchać. I właśnie na tym polega pracowitość. Pracowitość polega na tym, wiecie, bo ten wysiłek jest realny. To nie jest tak, że ten wysiłek jest nierealny. On jest realny. Może już jesteś zmęczony, może jesteś śpiący, może już chcesz gdzieś wyjechać, może ktoś cię już woła. No dużo różnych powodów może być i całkiem może racjonalnych, tak jak z tym lwem. No ale trzeba dopchać, ale trzeba dopchać. Inaczej się po prostu nie da. Inaczej się ten chleb, czy to cokolwiek tam, co w misie się znalazło, bez tej ręki, która wraca do ust, no to się po prostu nie wydarzy. Także podsumowując, dopychajmy. Dopychajmy. Nie zatrzymujmy się, dobrze, bo to już tylko końcóweczka. Ja wiem, że to jest końcóweczka i właśnie ta końcóweczka jest kluczowa. Ten krok, te dwa, te trzy kroki ostatnie. Wydaje się, że one już są niepotrzebne, no są bardzo potrzebne, bo się nie zrealizuje. Także życzę Ci, jeśli masz takie chwile, żebyś po prostu się zawziął, czy zawzięła, dopchał. Proste, jeśli proste, to tym bardziej dopchaj. Dopchaj, zrób, zwycięż, zamknij, sięgnij tym sosem do ust i się nakarm. Bądź nasycony i niech ci idzie. Niech ci idzie, niech ci wyjdzie. Przezwycięż cokolwiek to jest i po prostu i miej to błogosławieństwo. Panie, dziękujemy Ci za Twoją prawdę, dziękujemy Ci za Twoje obrazy, które dałeś. Daj nam, Panie, aby one przekonywały nasze serce, motywowały i nie dawały nam się zatrzymać właśnie tuż przed metą. No to Cię, Panie, prosimy, zachowuj nas i dawaj nam radość właśnie z tego, żeby dzięki Tobie i dzięki Twojej pomocy, żeby zwyciężać i cieszyć się. Cieszyć się razem z Tobą. W różnych rzeczach wielkich i małych. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.